In this drunk arcade, you know that we gonna play. In this drunk arcade, drink until we pixelate. In this drunk arcade, you know that we gonna play. In this drunk arcade, drink until we pixelate.
Smoczy świat, smoczy świat, świat ten chyba nie ma wad. Z nami chodź, rękę daj.
Klamkę można zaatakować elektronicznie. No można, bowiem są klamki elektroniczne. Jak się okazuje, takie, które można otwierać aplikacjami. Oczywiście każdy pewnie o nich już słyszał. Albo po prostu za- zakładam, że skoro ja o nich wiem, to pewnie wszyscy o nich wiedzą. Natomiast ilu informatyków trzeba do wymiany, tak, do wymiany zwykłej klamki na taką? Okazuje się, że wystarczy dwóch, ale muszą mieć trzy dni. W sumie od trzech dni już próbujemy wymienić klamkę na taką elektroniczną. Ale przynajmniej wczoraj próbowaliśmy, okazało się, że zamek jest niekompatybilny, jak się wydawało. Dzisiaj przyszła osoba pewna, która poddała nam pomysł, jak to zrobić. Nie jest informatykiem. No i już prawie to zrobiliśmy, ale czas nam się skończył. E, więc zrobimy to jutro. Więc finalnie okazuje się, że trzy dni, dwóch informatyków i jeden doradca, który nie jest informatykiem. Także yy, można wszystko, ale widzicie, jak do klamki dodasz elektronikę, to potrzeba jednak informatyka do niej. Bo no to jest już klamka I T, można powiedzieć. To jest w sumie I O T, internet rzeczy, tu się zaczyna. Początek internetu rzeczy jednak. Ja jestem podjarany trochę klamką taką elektroniczną. Sam chciałem ją kiedyś zamontować, yy, ale wyczytałem, że potrzebuję podkładki takiej, która z obu stron się otwiera. W sensie, gdy klucz będzie wewnątrz niej z jednej strony, to z drugiej strony i tak kluczem można otworzyć. Okazuje się, że nie jest to jedyne rozwiązanie. Kto by pomyślał, że rozwiązań na jakiś problem jest więcej niż jedno. W ogóle mm, ja się tak ostatnio zastanawiam, bo jestem dość grubiańską osobą, w sensie dość bezpośrednią. Żartuję sobie z ludzi. Eee, wykształciło się chyba to, że, że wykształciło się chyba to pod wpływem tego, że w dzieciństwie dużo ze mnie żartowali i wyzywali przez moją niepełnosprawność, więc może też e, tak dlatego jakby nie wiem, może chcę się odegrać trochę na innych.
To jest ciekawy mechanizm dość psychologiczny. Dopiero to zauważyłem. Może też dlatego jestem sam, przez moje grubiaństwo. No i też dlatego, że jestem samolubnym cwelem. Eee, tak, także to może coś mieć wspólnego jednak. No, więc... <clears throat> Więc tak. No, więc ogólnie problem jest taki, że mam trochę w głowie plan, że w sumie nie chcę tego robić, ale to jest silniejsze ode mnie często. I chciałbym być
Marynarzem.
może milszy dla ludzi, nie obrażać ich od pierwszego poznania. Czasami mi się udaje, nie zawsze. To nie jest tak, że nie da się tego zmienić. Tylko może za słabo próbuję. No chociaż też pewnych rzeczy, znaczy ja jestem jakby trochę wychowany, że wszystko można zmienić, jak się wystarczająco postarasz. Niektóre rzeczy są silniejsze od ciebie i potrzebujesz wsparcia z zewnątrz. Nie poradzisz sobie sam, na przykład czasami ze schudnięciem. Eee, pewni ludzie albo nie rozumieją, że na przykład mają insul- insuloodporność. Ja na przykład mam efekty jojo, ale dalej wierzę, że sam sobie mogę dać radę ze schudnięciem. No, więc yy, tak.
Now, football.
Nie każdy płaci za usługi, a tym bardziej ten, kto powinien.
No i co z tego?
Mówię tu o jakichś pięciu milionach za pranie mundurów niezapłaconych przez państwo polskie, które samo przeprowadziło kontrolę i przyznało rację, że przedsiębiorczy, który prał mundury, należy się to. Ale z jakiegoś powodu państwo jest niechętne do wydawania pieniędzy i do płacenia polskim przedsiębiorcom. Ale bardzo chętnie płaci zagranicznym, prawda? Za wyceny różnych projektów państwowych, które i tak nigdy nie wejdą w życie. Wyceny. Mówię o projektach.
No dobrze.
Jest taki jeden sklep.
za którym nie przepadam. Dlaczego nie przepadam za sklepem pewnym? Takim zwierzątkiem, można powiedzieć, że owadem w nazwie, bo nie lubię sklepów, bo jest sobie sytuacja. Kiedyś kupiłem coś w tym sklepie i okazuje się, że w tym sklepie zwroty nie działają tak, jak myślałem, ponieważ nie dostajesz w zamian pieniędzy, którymi przez zapłaciłeś. Ty dałeś sklepu za jakiś towar pieniądze, sklep ci odda te pieniądze. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Sklep nie odda ci tych pieniędzy.
I co pan nam zrobi?
Da ci w zamian bon o równowartości kwoty, którą zapłaciłeś, który możesz wykorzystać w tym sklepie. I wszystko fajnie. Tylko że co gdybym chciał coś kupić za ten bon, ale w innym sklepie? Gdybym chciał wydać te pieniądze, które tu wydałem, ale w innym sklepie. Nie mogę, ponieważ ten bon jest honorowany tylko w tym sklepie oczywiście. Więc jest to pewne ograniczenie mojej wolności. Przynajmniej ja tak czuję, że to jest pewne ograniczenie mojej wolności wyboru.
Niech żyje wolność, wolność i swoboda.
Bo skoro kupiłem coś w tym sklepie i chcę to oddać, to za-, ten sklep zakłada, że ja będę coś znowu chciał kupić w tym sklepie? Że to nie ma sensu. To się nie klei. Przynajmniej dla mnie to się nie klei. Dlaczego nie można, jak normalny sklep, oddać tego, co zapłaciłem w takiej samej formie, jak zapłaciłem? Czyli zapłaciłem gotówką, oddaję gotówką. Zapłaciłem kartą, oddaję na kartę. Czemu nie można? Bo oczywiście trzeba stosować nieetyczne zagrywki. Nieetyczne zagrywki. Oczywiście bony, wiadomo, zatrzymują klienta jakby w naszym ekosystemie, tak? To bardzo zrozumiałe i jest to na korzyść sklepu oczywiście. Natomiast jest to na wielką niekorzyść klienta. Były zgłoszenia do U O K I K u. Nie wiem, co się w sumie z tym stało, jak sprawa się potoczyła dalej. Ale w regulaminie tego sklepu na B dalej jest ten zapis, więc nie podoba mi się to. Dlatego staram się tego sklepu unikać. Niestety mam go najbliżej, więc jest to ciężkie, ale nie niemożliwe.
Po prostu można przestać być leniwym. Dosłownie zawsze.
Well, duh.
Czy mój nowy kadr promuje alkohol? Możliwe! Ale za to jaki?
To zrób B. Agent A I to jest na zasadzie: patrz, masz A, poradź sobie.
Jeżeli dzisiaj miałbyś dać wskazówkę przedsiębiorcy, gdzie warto wdrożyć A I right away, żeby mieć z tego prosty, szybki zwrot z inwestycji.
Półtora roku temu on powiedział, że A I nie, nie do końca tam działa, a dzisiaj, czy tam automatyzacja, a dzisiaj też już ta, ta kreatywna praca może być zastępowana.
Ile ja muszę mieć zasobów, pieniędzy, czasu, jako średnia spółka zatrudniająca sto dwieście osób, żeby w ogóle do tematu A I podejść sensownie? Powiedz mi proszę i naszym widzom, przedsiębiorcom, jak się w tym do cholery odnaleźć?